Jedziemy drogą numer 8 z Białegostoku do Augustowa. Sobotnie przedpołudnie i jesteśmy jeszcze pod Korycinem, a już się robi coś w rodzaju korka. No, może to przesadzam z tym korkiem, ale no, dość duży sznur samochodów. Sobota zapowiada się pięknie. Jutro już ma być gorsza pogoda, dlatego też wszyscy jadą gdzieś nad wodę. Po drodze postanowiliśmy zajechać na plażę do Korycina.
Zobaczyć, jak wygląda.
Zobaczyć, jak wygląda. Plaża na pewno jest piękna, tylko no, nie wiem, jak ta woda.
No, widać, że ludzi też nie ma aż tak dużo, że jeszcze przyjeżdżają
Ale jest luźno. Z jednej strony to jest dobre, by było się teraz poopalać, bo jest pora dość wczesna. I właśnie ten przedpołudniowy szczyt. Co, zjeżdżamy na parking? Pójdziemy zobaczyć, co tam jest?
No to chodźcie,
Jesteśmy na plaży w Korycinie. No naprawdę nie byliśmy tu jeszcze nigdy. A wygląda to naprawdę nieźle. Wygląda to bardzo, bardzo nieźle.
Można się opalać nawet.
No naprawdę nie spodziewaliśmy się tego i tak naprawdę nie planowaliśmy tego, dlatego że jechaliśmy dalej, ale być może jak nam się tutaj spodoba, to być może tutaj zostaniemy. No to ciekawe rzecz. Bardzo często przejeżdżaliśmy przez Korycin, ale dzisiaj jakoś tak coś nas tknęło, żeby tutaj zajechać. No i naprawdę jesteśmy <laughs> bardzo pozytywnie zaskoczeni, bo plaża wygląda bardzo porządnie. Tam nawet są prysznice. Oczywiście jest sporo ludzi, ale nie tak, żeby jakiś tłok tutaj był. Tam oczywiście jest parking, to wcześniej pokazywałem, jak wjeżdżaliśmy. Są jakieś boiska do siatkówki. No tutaj to w ogóle jest <laughs> piękne miejsce. A tam na początku jest jakaś tablica, że z jakiegoś to funduszu zostało zbudowane, zresztą później pokażę. No i oczywiście szkoda trochę, że ten wiatr wieje, a ja nie mam żadnego dodatkowego mikrofonu. Także będzie pewnie trochę z tym dźwiękiem słabo, ale no naprawdę oczywiście nic nowego, Ameryki nie odkryłem. Jesteśmy kilkanaście, może 30 km od Białegostoku.
I przy takiej upalnej pogodzie jak dzisiaj, to naprawdę, naprawdę można się poczuć jak na Kanarach. A jest to Korycin. Tam jest bar z jakimiś kartaczami, lodami i piwem. Tu jest jakiś dla dzieci plac zabaw. Oczywiście tu <laughs> można pograć w minigolfa. A tam jest wypożyczalnia sportów, sprzętu wodnego. Wyszedłem na pomost po to, żeby z daleka pokazać całą plażę. Tak będzie najlepiej. Oczywiście jest to bardzo blisko drogi numer 8, tam właśnie widać samochody. W Korycinie zjeżdża się kawałek w prawo i tak właśnie z daleka w całej okazałości wygląda plaża nad zalewem. Co do czystości wody, wchodziłem już do wody, nie czuję, żeby była ona jakaś gorsza niż woda w jeziorze. Tutaj nawet widać, jak rybki pływają. Bardzo dużo ryb. No bardzo, bardzo ciekawe miejsce. Tutaj jest powtórzona tablica informacyjna, taka jest przy wejściu. Współfinansowane ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. No i oczywiście to, na co wcześniej nie zwróciłem uwagi. Nie jest to przypadkowe miejsce, dlatego że tu po prostu są krzaki truskawek i są tutaj różne odmiany. W każdej tej jakby obwódce betonowej są krzaki truskawek i pod spodem opis, jaka to jest odmiana. No wiadomo, Korycin, zagłębie truskawkowe.